Ok, witam. Witam grupę. Dzisiaj temat kroki do wolności finansowej. Dużo czytam, różne posty. Też jak widzicie postuję na temat konkretnie inwestowania, ale od czasu do czasu przejawia się ten wątek, no ale skąd zdobyć pieniądze, jak zacząć, jakie mieć, po prostu jak, jak w ogóle wystartować z tym wszystkim. Dzisiaj, dzisiaj o tych krokach, dzisiaj o tych krokach do wolności finansowej. Co, co ogólnie normalni ludzie, przeciętni ludzie, tacy jak, jak ja i wy, mogą zrobić, aby nam w życiu jakoś finansowo było lepiej. Więc zacznijmy od tego, że e, normalni ludzie, którzy powiedzmy nie pochodzą z uprzywilejowanych rodzin, e, mają wszyscy ten sam problem, mianowicie mamy koszty życia, nie jesteśmy wolni finansowo. I teraz to często widzicie? No widzicie na przykład te memy, załóżmy w poniedziałek rano albo w niedzielę, że o, już się weekend skończył, że trzeba będzie pójść do roboty, a w piątek takie memy, że jak wspaniale będzie weekend. Dlaczego? No bo dla większości osób, dla większości osób praca nie jest przyjemnością. Większość robót, no dajmy, przy, no nie wiem, jakiś przykład, że jesteśmy w autobusie przez cały dzień, do toalety nie możemy sobie pójść kiedy chcemy, albo w jakiejś fabryce pracujemy, albo w biurze na krześle cały dzień. Tak więc większość z nas ma po prostu robotę, z której nie jesteśmy zadowoleni. Nie tylko nie jesteśmy do końca zadowoleni, ale również mamy taką robotę, że jeszcze nie zarabiamy dostatecznie dużo pieniędzy. Także mamy dwa problemy. Ani nie jesteśmy, ani nie jesteśmy zadowoleni z roboty, ani nie zarabiamy dostatecznie dużo. I teraz, aby nam łatwiej było zdobyć tą wolność finansową, to musimy mieć plan. Ogólnie rzecz biorąc, musimy mieć plan na życie. Ja sobie tego live'a przemyślałem i ogólnie są trzy elementy. Musimy nauczyć się zarabiać pieniądze, musimy się nauczyć oszczędzać pieniądze i musimy się nauczyć inwestować pieniądze. Ale jest jeszcze jeden element, od którego chciałem zacząć, żeby to wszystko miało jakiś logiczny porządek. Więc, więc pierwsza sprawa to jest edukacja. Edukacja, tak? I teraz y, wielu członków naszej grupy y, to młodzi ludzie. Czasami ktoś mi nawet wysyła wiadomość i ktoś pisze, że ma lat czternaście na przykład albo piętnaście. Więc edukacja. Wiele rzeczy które później będziemy robić, jak na przykład praca, czy oszczędzanie, czy później inwestowanie, to jest blisko związane z tym słowem edukacja. Jest różnica, jest korelacja między tym, jak dobrze nam w życiu pójdzie, a y, tym, jakie wykształcenie zdobyliśmy. Ja na przykład moją pierwszą szkołę, może nie uwierzycie, ale moją pierwszą szkołę, jaką ja skończyłem, to była szkoła zawodowa. I y, jestem fachowcem, tak? Skończyłem szkołę, skończyłem szkołę zawodową i po szkole zawodowej jestem z zawodu ślusarzem spawaczem. I był to dobry wybór zawodu. Zaraz Wam powiem dlaczego. Ale później widziałem, że czasy się zmieniają, poszedłem na, do liceum ogólnokształcącego i zdobyłem maturę. Zajęło mi to pięć lat, bo po czterech latach oblałem pierwszy raz. Zajęło mi to pięć lat, ale w końcu zdobyłem moją, moją maturę. No i tam różne inne rzeczy się wydarzyły. Ale sama, ale sama idea jest taka, że zaczynamy od edukacji. Więc jeżeli jesteśmy młodzi, no to chcemy się wyedukować. Teraz ja niekoniecznie rekomenduję ludziom tutaj szkoły zawodowej, czy szkoły zawodowe, ale zacznijmy od samego początku, bo to też może być związane z tym, jak dzieci, dzieci również macie, bo jedna grupa ludzi, no to młodzi ludzie u nas, natomiast też wielu z Was jest starszy, jesteście trochę starszymi ludźmi, macie dzieci, więc też zadbanie o to, żeby dzieci były dobrze wyedukowane. Więc takie proste rzeczy, które mi na przykład bardzo pomogły, to nauczenie się języka angielskiego. Więc zadajcie sobie pytanie, czy macie taką praktyczną zdolność jak język angielski. Dlatego, że język angielski Wam pozwoli przede wszystkim, gdybyście kiedyś musieli w przyszłości pracować, to jeździć w różne miejsca, ale również da Wam dostęp do wiedzy, na znacznie szerszej wiedzy, jeżeli chodzi o różne przedmioty. Na przykład w inwestowaniu, załóżmy, ja znam język angielski, mogę czytać bezpośrednio Bloomberga, czy jakieś książki, które zostały po angielsku napisane, czy słuchać jakichś, jakichś wiadomości, jakichś wiadomości związanych z inwestowaniem, więc nauczenie się języka angielskiego. Później, jak już chodzicie do tej szkoły, no starajcie się czegoś nauczyć, więc szczególnie jeżeli chodzi o tematy techniczne, bo <clears throat> czasami słyszę, że ktoś mówi, no jestem humanistą e, i tam się za bardzo na matematyce nie znam. No wiecie, nie wiem dokładnie, jak to jest. Ja na przykład z, z, z fizyki miałem szóstkę, z matmy mi całkiem dobrze szło. Szło kiedyś, <clears throat> później w Australii poszedłem nawet na studia, na rachunkowość i publiczne finanse, jakoś ten, ten temat mi się podobał, ale chodzi o to, że konkretne przedmioty, konkretne przedmioty, konkretna wiedza da Wam przewagę. Bo jeżeli na przykład jesteście po polonistyce, załóżmy, no to no, możecie różne rzeczy robić również, tak? Ale jeżeli na przykład jesteście konkretnymi inżynierami, na przykład informatykami, no po prostu macie, macie umysł, nawet niekoniecznie umysł ścisły, bo nawet nie wiem, nie wiem, czy to można tak zakwalifikować, ale chodzi o to, że zdobyliście konkretne wykształcenie, tak? I jeżeli na przykład możecie zdać tą maturę, czy pójść do technikum, żeby później pójść na studia, to jak najbardziej mo- moglibyście pójść na studia i na przykład zostać inżynierem, tak? Po prostu chodzi o to, żebyście się nauczyli dobrego fachu. Jak natomiast szkoła wam za bardzo nie wchodzi do głowy, no to stańcie się dobrym fachowcem, stańcie się dobrym murarzem, stańcie się, stańcie się dobrym tynkarzem, dobrym, um, dobrym mechanikiem. No konkretny zawód, który da wam zara-, który pozwoli wam zarobić konkretne pieniądze. Więc ta edukacja to jest, to jest po prostu nieodzowny sposób. I zaczyna, za, zaczyna to się od edukacji. Konkretnie to się zaczyna od edukacji. Teraz, jak już się nauczyliśmy czegoś, mamy konkretny zawód, mamy konkretne umiejętności, no to łatwiej nam będzie zdobyć pracę. Na przykład jeden, mam studenta, który rozważa, znaczy jeszcze nie studenta, potencjalnego studenta w S I W, który rozważa, który rozważa bycie moim studentem i on pracuje, pracuje w Gdańsku dla Microsofta i zarabia chyba dwanaście czy trzynaście tysięcy złotych, tak? Nawet nie wiem, czy to przypadkiem nie jest na rękę. Inne osoby pracują w Polsce i zarabiają ile? Słyszę, że czasami tysiąc pięćset złotych, dwa tysiące złotych. No więc tu wam, tu, tutaj już widzicie różnicę, że ktoś, kto ma jakieś konkretne kwalifikacje, może mieszkać w tym samym kraju, poświęcać podobną ilość czasu na, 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 na pracę i tak dalej, a może zarabiać pięć razy więcej, albo więcej niż pięć razy więcej. Więc <clears throat> ta koncepcja, że trzeba się czegoś dobrze nauczyć, jest bardzo ważna. W moim wypadku byłem fachowcem, mogłem zdobyć, um, <clears throat> ubiegałem się o emigrację do, do Australii i w Australii pracowałem na budowach. Dzięki temu, że miałem konkretny fach, mogłem zarobić dość szybko dość duże pieniądze, co zresztą później mi pomogło również pójść na studia. Więc temat edukacji. Więc jeszcze raz, żebyśmy to podsumowali, praktyczne rzeczy takie jak na przykład nauczenie się dobrze matmy, fizyki, po prostu rzeczy, które pozwalają naszemu umysłowi dobrze, logicznie pracować, liczyć i tak dalej, ale również jedna z bardzo podstawowych umiejętności to nauczenie się języka angielskiego. Jeszcze raz bym chciał to podkreślić. Dla mnie, jak miał to podsumować, co było jednym z naj-, co było jedną z najlepszych inwestycji w moim życiu, to było, to było właśnie nauczenie się języka angielskiego. Teraz kolejna sprawa, <clears throat> no to właśnie mamy teraz to zarabianie.
Zarabianie, tak? I teraz, żebyśmy, żebyśmy mogli jakieś pieniądze później móc odłożyć, no to chcemy znaleźć sobie dobrą pracę. I na początku, no nie każdy ma, wiecie, dar do biznesu, więc to jest akurat, to jest akurat live dla osób, które nie mają jakiejś wielkiej, wielkiej smykałki do biznesu. No i po prostu musimy się stać dobrymi pracownikami, żeby, żeby nas szef lubił, żebyśmy mogli dostać promocję, żebyśmy potencjalnie mogli na przykład stać się jakimś, jakimś kierownikiem albo, albo brygadzistą, albo kimś. Tak czy owak, chodzi o to, że musimy się stać dobrzy w tym, co robimy i też taka trochę smykałka, znaleźć sobie dobrą robotę. Może możemy wyjechać, może możemy wyjechać na za granicę, jakieś pieniądze przeoszczędzić. Może w Polsce są fajne roboty, gdzie możemy zarabiać. No tak czy owak, nie szukamy, jak już jesteśmy, jak dbamy o wykształcenie i jesteśmy już później dobrze wykwalifikowani, to yy, szanse na to, abyśmy zdobyli dobrą pracę, gdzie dobrze zarobimy, tak, gdzie dobrze zarobimy, są dość wysokie. Więc jeżeli mamy dobrą, dobre wykształcenie, to później powinniśmy być w stanie znaleźć robotę, która pozwoli nam zarobić w miarę fajny, fajny pieniądz. Kolejną sprawą jest oszczędzanie. Oszczędzanie. I teraz, dlatego to oszczędzanie jest takie ważne, dlatego że ludzie często im więcej zarabiają, tym więcej wydają. I kilka dni temu Wam radziłem, abyście sobie znaleźli, zdownloadowali albo zamówili tą książkę Najbogatszy człowiek w Babilonie. Można się z tej książki dużo nauczyć, ale jedna z ważnych lekcji to jest tam, aby sobie płacić, żebyście sobie, żebyście płacili sobie najpierw, tak? Więc tutaj w zależności od tego, jaki macie, jaki macie um, dochód, ale co byście nie robili, to ważne jest to, aby oszczędzać. Czy to jest, wiecie, czy to jest, wiecie, e, e, sto złotych, czy, czy więcej, tak czy owak, e, taką, taką zasadą kciuka, rule of thumb, powinno być dziesięć procent, co najmniej dziesięć procent tego, co zarabiacie. Już zakładam, że po podatku, tak? dziesięć procent tego, co zarabiacie. Czyli jeżeli na przykład zarabiacie tysiąc pięćset złotych, to powinniście sobie tak zorganizować swoje życie, żeby potrafić odłożyć sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Jeżeli zarabiacie trzy tysiące złotych, żebyście mogli odłożyć co najmniej te, te trzysta złotych. Oczywiście, jeżeli ktoś może zarabiać i odkładać więcej, bo może być taki okres czasu, gdzie na przykład możecie mieszkać e, razem z kimś i, i macie mniejsze wydatki, albo na przykład rodzice chcą wam pomóc, żebyście wypłynęli na szersze wody i na przykład pozwalają wam, żebyście nie płacili za czynsz i tak dalej, To trzeba po prostu oszczędzać jak najdalej się, jak najwięcej się po prostu da, ale znowu chodzi o to, żebyśmy nie wpadli, wiecie, w jakąś, w jakąś e, e, obsesję e, oszczędzania tylko, zarabiania, e, inwestowania, bo nie na tym życie polega. Chodzi o to, żebyśmy się tym życiem cieszyli. To jest temat na może jakiś inny live, więc e, czasami ktoś wspomina, wspomniał, że Maciek, ty tylko o pieniądzach. Ludzie może tak mówią, jak ktoś mnie nie zna, ale za, zapewniam Was, że moje życie nie jest e, zupełnie tylko o pieniądzach, to jest po prostu jeden z elementów mojego życia, to po prostu co robię, ale z tym oszczędzaniem później takie praktyczne rzeczy. Wiecie, są nawet blogi. Ktoś napisał książkę, jak oszczędzać pieniądze, jest blog, jak oszczędzać pieniądze. Tak czy owak unikać długów, szczególnie długów związanych z kartą kredytową. Unikać jakichś tam głupich rzeczy, na przykład kupowanie silników, znaczy samochodów z silnikiem na przykład V osiem i tak dalej. Po prostu chcecie tak żyć, żebyście mogli jakąś konkretną część tego, co zarabiacie, oszczędzać. Do tego to się sprowadza. I na początku, nawet jak tych pieniędzy nie inwestujecie, bo może nawet na początku nie wiecie jak, to chodzi o to, aby one u Was na koncie przyrastały. I sam, sama taki początek tej drogi inwestorskiej jest to, że te pieniądze, które zarobiliśmy, chcemy wykorzystać, żeby później te pieniądze na nas, na nas pracowały, bo tylko w ten sposób możemy przyspieszyć tą swoją drogę do wolności finansowej. Rzadko kto wymyśli naprawdę wspaniały biznes albo jest jakimś aktorem, który potrafi zarobić mnóstwo pieniędzy za jakąś rolę w filmie. Większość ludzi to są normalni ludzie tacy jak, jak, jak ja i wy. I my możemy wygrzebać czy rozwiązać się, rozwiązać ten, ten, ten problem finansowy, jakim jest to, że nie jesteśmy finansowo wolni, po prostu przez to, że planujemy to swoje życie i powolutku, powolutku wychodzimy z tego. Teraz, co jest bardzo ważne, jak już później macie oszczędności, to bardzo, ludzi, bardzo wielu ludzi będzie starało się was tych oszczędności wyleczyć. Będą mieli, wiecie, przez tysiące lat, nawet w tej książce Najbogatszy człowiek w Babilonie, jeżeli dobrze pamiętam, też było, że ktoś miał jakieś pomysły na szybki zarobek. E, więc to jest ważne, żebyście później tych swoich oszczędności naprawdę chronili. Jeżeli ktoś wam mówi o jakichś niesamowitych zwrotach z inwestycji, e, które idą w dziesiątki, setki czy tysiące procent, jeżeli byście chcieli zainwestować i spróbować, bo czasami jest możliwość rzeczywiście na jakimś hypie czy na jakiejś bańce zarobić, to tylko mały procent, załóżmy, że to jest sto procent waszych oszczędności, tak, to tylko taki malutki paj, na przykład jeden procent, tak, a może jeden, może dwa procent, tak. Jeżeli, bo, bo wielu ludzi wie, będzie Wam e, różne rzeczy opowiadało. Niektórzy ludzie potrafią być bardzo przekonujący. Tak czy owak, jak ktoś wie, że już macie pieniądze, to będą chci-, się, się chcieli do Was przyczepić. E, takim typowym też problemem jest to, że ludzie Wam powiedzą, że chcą pożyczyć od Was pieniądze i Wam oddadzą. Napiszecie umowę z nimi i oni Wam na pewno oddadzą, e, oddadzą Wam z wyższym procentem. E, więc trzeba tutaj na to bardzo uważać, żeby się absolutnie w coś takiego nie wpakować. No i mówię, no nie chcę, żeby ten live szedł forever, dlatego to jest taki trochę skrót, e, więc tutaj następna sprawa to jest to właśnie inwestowanie. I tutaj jest to, skąd czy z czego zaczynają się duże pieniądze. Dlatego, że procent składany, czyli to, że pieniędzmi, które zarobiliśmy, można zrobić dodatkowe pieniądze i to się kumuluje, potrafi spowodować, że przychody z inwestowania stają się coraz to większą częścią na przykład pieniędzy, które zarabiamy na przykład z pracy. Mam studenta, który w tym roku zarobił w Polsce na przykład trzydzieści pięć tysięcy złotych w czasie kursu na S I W, tak? Więc wyobraźcie sobie, że wiele osób tyle pieniędzy nie jest w stanie zaoszczędzić przez czasami kilka lat. Więc samo to, że mając już pieniądze i ucząc się inwestowania tych pieniędzy, możemy teraz zacząć tą swoją kulę śnieżną toczyć i, i, i po prostu sta-, mieć większy kapitał, którym możemy znowu zarobić więcej pieniędzy, to jest kluczowa sprawa na drodze do zdobycia wolności finansowej. To jest absolutnie kluczowa sprawa. Jeżeli ktoś w międzyczasie jest w stanie wymyślić jakiś biznes, ja na przykład jestem nauczycielem, wymyśliłem sobie bardzo fajny, fajny biznes, że pokażę wam, pokażę wam tutaj nawet klasę, w której teraz jesteśmy. To jest akurat mój, mój programista, ale tutaj wam o, pokażę na przykład klasę, w której jesteśmy, widzicie, także tutaj o, wykładam w tej klasie. Widzi, can they see, can they see me, right? Okay. Więc ja na przykład byłem w stanie sobie wymyślić szkołę, em, również zarobiłem dużo pieniędzy na networku, który nazywa się D C S. Em, teraz większość moich pieniędzy zarabiam po prostu z inwestowania i, i spekulacji, więc jeżeli ktoś ma taką możliwość, to również powinien tą możliwość wykorzystać. Ale te, te elementy, edukacja, uczenie się, nawet jak jesteśmy już później po szkole, no to staramy się czegoś nowego uczyć, tak? Załóżmy, jak ja miałem dwadzieścia siedem lat, to pierwszy raz miałem telefon komórkowy i maila, i maila, tak? E, laptopa to nie miałem jak, laptopa to nie miałem do chyba trzydziestego czwartego roku życia, tak? Dzisiaj mam czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, kończę w listopadzie. Więc w międzyczasie też musiałem się wielu rzeczy uczyć, na przykład no, to, jak live'a zrobić. To są wszystko rzeczy, które może dla młodszych wydają się oczywiste, ale dla, dla osób, które miały mniej wspólnego z technologią. To są rzeczy, których cały czas musimy się uczyć, musimy się tego rozwijać, musimy się rozwijać, tak? Czy nawet jak prowadzić coś tam, nauczyć się czegoś nowego. No i już nie mówię o tym, że chcemy się też dokształcać na zasadzie czytania, jakiegoś mentoringu od mądrych ludzi i tym podobnych rzeczy. Więc edukacja, zarabianie pieniędzy, znalezienie sobie dobrej roboty, oszczędzanie i inwestowanie. Oczywiście o tych wszystkich tematach można byłoby powiedzieć jeszcze więcej, ale to jest zarys tego, co nam może pomóc na drodze do wolności finansowej. Także grupo, życzę Wam, abyście, abyście dążyli w tym, w tym kierunku. Zapewniam Was, że jest to możliwe, bo to jest inna rzecz, że trzeba jeszcze wierzyć w to, że to jest możliwe. I niektórzy ludzie jak e, na przykład e, widzą, jak ja idę do banku i wypłacam kilka milionów złotych, kilka milionów złotych, które zarobiłem w ciągu pół roku, myślą, że to jest niemożliwe w ich życiu, że to się nigdzie, nigdzie nie stanie, nigdy nie stanie. Zapewniam Was, że jest to możliwe. Oczywiście e, nazwijmy to sukces finansowy, co nie jest jedynym miernikiem, bo, bo ludzie mogą być, e, mogą odnieść sukces w różnych innych dziedzinach, ale tak bardziej praktycznie po prostu wszyscy potrzebujemy pieniądze, więc zapewniam Was, że jak człowiek robi te kroki poprawnie w swoim życiu, to wcześniej czy później będzie, dojdzie do sytuacji, gdzie jest mu ok finansowo, gdzie nie musi się cały czas martwić o byt, o jutro, o to, co będzie i tak dalej. Po prostu nauczył się tego biznesu, wie, w jaki sposób pieniądze pomnażać i jeżeli nikt, ktoś czegoś głupiego nie robi, a to jest jedno z takich głównych przesłań inwestowania w wartość, to takie osoby są praktycznie, jest to praktycznie gwarantowane w ich życiu, że ten ich majątek będzie się po prostu z roku na rok, czy tam z cyklu na cykl pomnażał. Tyle, jeżeli chodzi o te kroki do wolności finansowej. Pozdrawiam grupę i życzę Wam miłego dnia.
Ten filmik to wgrana archiwalna transmisja live z grupy Inwestorzy i Traderzy Patronat S I W, więc proszę wybaczyć słabszą jakość dźwięku i obrazu, ale ważne jest, aby ten materiał nie zaginął, gdyż może w przyszłości pomóc wielu osobom. Jeżeli chciałbyś być częścią naszej społeczności, to zapraszam do dołączenia się do naszej inwestorskiej grupy na Facebooku, która na chwilę obecną ma ponad siedem tysięcy sześćset członków. Na tej grupie ja, Mac Walen, uczę bezpłatnie solidnych podstaw inwestowania. Zarobiłem na rynkach finansowych miliony dolarów, więc na pewno odniesiesz pożytek. Jeżeli doceniasz moją pracę, to proszę o subskrypcję, dzwoneczek i komentarz, jak i o udostępnienie tego kanału. To mnie zachęci do dalszej pracy na rzecz szerzenia finansowej edukacji, która jest niezbędna do osiągnięcia wolności finansowej.